Siema, dawno nic nie było z top dziesięć, także postanowiłem zrobić jakiś nowy filmik. Jako że ostatnio denerwują mnie strasznie ludzie, postanowiłem podzielić ich na dziesięć różnych typów i chciałbym je wam przedstawić. Zapraszam. dziesięć. Gimbery, które palą i piją na pokaz, jesteście wtedy tacy super, macie taki szacun na dzielni, że
Wow.
dziewięć. Ludzie, którzy stawiają kropkę lub spację przed znakiem zapytania lub wykrzyknikiem. osiem. Ci prawdziwi słuchacze muzyki. E, jakiej muzyki słuchasz? Metaliki. A jaki jest twój ulubiony kawałek? Nothing Else Matters. siedem. Panowie w rureczkach, obcisłych bluzeczkach, trampeczkach.
Nawet nie czuję, kiedy rymuję, yo elo.
Ale na ten temat nic więcej nie powiem, bo będzie spina i mi skasują film z YouTube'a. sześć. Plastiki. Tu chyba nic komentować nie muszę. pięć. Szpanerzy. Patrz, jakiego mam nowego iPhone'a. Chciałbyś takiego, nie? cztery. Pokemony.
Hehehehehe, ale był melanż, hi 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 hi, dzięki Jaćka, Kaśka, Jolka, serduszko, serduszko, serduszko.
trzy. Dresy. E, siwy, pa, patrz jak się wozi, zobacz, za, za, zobacz jak się prosi, chodź, idziemy do niego, chodź. dwa. Ludzie, którzy ciągle powtarzają głupie teksty z kwejka. Ty jak włączasz fifę, to siedzisz na trybunach, ta? A ty złamałeś rękę w trzech miejscach. Na chodniku, na schodach i przy wejściu do przychodni. jeden. Dziewczyna dodaje jakieś zdjęcie z podpisem, na przykład jestem brzydka i jej przyjaciółka pisze, że nie, jesteś śliczna, ta jej znowu zaprzecza i jest jazda przez cały dzień. Uuu, spam na całego Facebooka. Dziękuję, pozdrawiam ciepło.
Like a fucking steel spike. Weak reference, but keep guessing. Next time around.